Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy, witajcie na kanale Luxandhappy. Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy. Mam nadzieję, mam nadzieję, że tak wyjdzie, że on będzie wyjątkowy, ponieważ będę Wam prezentowała wspaniałe stylizacje. A dopełnieniem tych stylizacji będą dodatki z mojej jedynej ulubionej marki obuwniczej, marki Kazar. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to wiecie co zrobić, bo bardzo mi zależy, żeby nie omijały Was takie smaczki i kąski, a dzisiejsza kolekcja będzie absolutnie wyjątkowa i kto już tutaj ma ochotę przeklikać się, a bo film sponsorowany czy coś, słuchajcie, poczekajcie, poczekajcie, padniecie, jak zobaczycie buty i poznacie historię, którą Wam opowiem. Także lecimy teraz z intro i za chwilę będzie komplet informacji. Nie wiem, czy to będzie widać, ale... <laughs> Kotki ze mną współpracują. Słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale mam na sobie moje ukochane botki. Zobaczcie, jakie one są zgrabne, jak one pięknie wyglądają do tego garnituru. I to są botki, w których chodzę właściwie prawie każdego dnia do biura. Znaczy, nie chodzę każdego do, dnia do biura, ale w momencie, kiedy pojawiam się w biurze, to prawie każdego dnia mam je na sobie, ponieważ one pasują mi do wielu różnych biurowych spodni. Ja najczęściej tego typu botki noszę do spódnic do spodni, do długich spódnic, sukienek. Nie noszę długich spódnic, do długich sukienek, bądź też właśnie do takich lekko krótkich spodni. Bardzo, bardzo je lubię i są to oczywiście botki marki Kazar. Kto nie widział filmu, w którym pokazuję nowości marki Kazar jesienne, to będzie on podlinkowany na górze i podlinkowany na dole. A dziś będzie jedna z najbardziej ekscytujących kolekcji, jakie widziałam. Mowa oczywiście o kolekcji Celebration. Jest to nowa kolekcja w marce Kazar. Jak sama nazwa wskazuje, Celebration, czyli świętujemy. Świętujemy w czasie świąt, świętujemy na różnych urodzinach, świętujemy latem, <laughs> zimą, wiosną, wiosną, jesienią. Yy, lubimy świętować. Nie wiem, czy Wy lubicie świętować, ale ja lubię i staram się jakieś takie wyjścia, wyjścia yy, w mniejszych grupach, świętować chociażby jakąś wyjątkową stylizacją. I słuchajcie, to było bardzo śmieszne, bo dzisiaj zobaczycie różne buty. Będą cztery pary butów i jedna torebka. Yy, I gwarantuję Wam, że są boskie. I najlepsza była historia, ale nie, do tej historii wrócę może później, a najpierw pokażę Wam dwie pary butów. Oczywiście będę wszystko mierzyć w stylizacjach konkretnych, świątecznych, takich imprezowych, ponieważ mam trochę takich kreacji i pomyślałam, że no, no nie wypada takich pięknych butów mierzyć do jakichś po prostu y, szerokich jeansów albo Co gorsze, spodni dresowych. Także kochani, te piękne buty, bardzo śliczne, na niewielkim obcasie, to jest obcas około ośmiu centymetrów, wydaje, wydaje mi się, że on ma osiem centymetrów, nie sprawdzałam tego dokładnie. Bardzo komfortowy, bardzo wygodny. Według mnie te buty prześlicznie pasują do spodni. Nie wiem jak Wy, ale ja lubię właśnie tego typu buty zakładać do spodni, do spodni, które nie są bardzo długie i wiecie, ich tył nie ciągnie się po ziemi, czyli na przykład tego typu spodni, jak w dzisiejszym wełniano-jedwabnym garniturze. Nie ma co przedłużać, zaczynam mierzenie. W tym przypadku bardzo, bardzo, bardzo podobają mi się te śliczne buty, które y, idealnie można właśnie pokazać, bo to są tak piękne buty, że trzeba je pokazać. Trzeba je pokazać, one są śliczne, one są wygodne, one mają niewielki obcas. Zobaczcie, jak pięknie prezentują się i według mnie podkręcają stylizację, ale do tego modelu można tę stylizację podkręcić jeszcze bardziej. Teraz uwaga, zobaczcie, przepiękna, śliczna torebka z nowej kolekcji z tymi samymi brylancikami, <laughs> ozdobą błyszczącą, co na czubeczkach butów. Wydaje mi się, że to jest cudowny zestaw i zobaczcie, garnitur taki bardzo uniwersalny, ale dobrej jakości i według mnie tę jakość widać w ubraniu i widać ją też w tych butach. Bardzo mi się podoba to zestawienie. Uważam, że jest to zestawienie bardzo eleganckie i słuchajcie, gdzie się tak można ubrać? Jak ja się dziś ubrałam? Wydaje mi się, że można się tak ubrać na przykład na Christmas party, że można się tak też ubrać na Wigilię, na każdą taką formalną imprezę, jakie w tej chwili się wydarzają. Garnitur jest z nowej kolekcji, też będzie podlinkowany na dole, zresztą w poprzednim odcinku mieliście e, dokładnie ten garnitur pokazany, tylko troszeczkę w innej stylizacji, a ja dziś pokazuję Wam się w takiej wersji troszkę eleganckiej, troszkę bardzo eleganckiej, ale nie przesadzonej. Także piękna, klasyczna torebka wizytowa, do niej również jest łańcuszek. Łańcuszek jest w środku, ponieważ ja tego typu torebkę zdecydowanie nosiłabym właśnie jako klacz, czyli jako torebkę taką do ręki. Pięknie. Jak myślicie, dajcie znać, czy to Wam się podoba, a ja pomału przebieram się w drugą stylizację. I to będzie stylizacja właśnie z takimi też płaskimi butami, ale będzie inny garnitur. Zmieniamy, ponieważ mam kolejną parę butów na podobnych obcasach. To są takie też właśnie niższe obcasy, bardzo wygodne, ale spójrzcie na to cudo, spójrzcie na te buty, na ich piękno, jedwabiste pokrycie i cudowne paseczki, które, uwaga, są tak wygodne, ponieważ w tych bucikach od spodu jest taka gąbeczka na tej skórce, dzięki czemu te paski się nie wbijają, są wygodne, są piękne i dopełniają stylizacji. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ja mam teraz na sobie, mam nadzieję, że nie jestem za daleko, mój klasyczny garnitur jedwabny, który uwielbiam, noszę go do pracy, do biura, mieszam go ze swetrami, ale też on się doskonale nadaje Do tego typu e, stylizacji, które wyglądają bardzo stylowo, bardzo luksusowo i bardzo pięknie. Zobaczcie, jak cudownie te buty podkreślają jego elegancję. Także y, dzięki butom całkowicie zmieniłam y, wygląd tego garnituru oraz okazję, na jaką można go założyć. I teraz podsumowując, czy te buty podkręcają tę stylizację? <laughs> Myślę, że kompletnie. Dodajmy jeszcze torebkę. W tym przypadku użyłabym po prostu takiej klasycznej, małej, czarnej torebeczki. Ona ma oczywiście tę ozdobę. Ja w tej chwili to troszeczkę bardziej ukryję, natomiast ona też będzie bardzo fajnie pasować do tych butów. Co więcej, te buty są tak wygodne, że można w nich chodzić jak w kapciach. Naprawdę. I jeżeli nie jesteście osobami, które lubią zakupy online, sklepy Kazar macie w każdym prawie centrum handlowym, w każdym lepszym centrum handlowym. Możecie pójść i przymierzyć. A jeżeli zdecydujecie się na zakupy online, to chciałam Wam poradzić co do rozmiaru. Wszystkie cztery modele, które mam z kolekcji Celebration, które są bardzo wygodne, mam w rozmiarze takim plus pół, tak? Czyli ja najczęściej noszę mój rozmiar oficjalny to taki czterdzieści i pół i w butach e, traperach, w butach kozaczkach mam czterdziestkę z Kazara, natomiast w tych butach mam czterdzieści jeden i jest to rozmiar dopasowany idealnie. Dajcie znać, który, której stylizacji Wam się bardziej podoba. Czy jest to stylizacja numer jeden z tym pierwszym garniturem, z butami, z ozdobą właśnie błyszczącą, czy właśnie ten taki styl a la, hmm, to mi się bardzo podoba, to jest to takie trochę a la Swarovski. Ja nie wiem, nie wiem, które z tych butów wyglądają lepiej, ja jestem zachwycona, ale może teraz czas wyskoczyć z tych garniturów i przymierzyć buty, które będą absolutnie boskie do sukienek. I mam dwie pary takich butów, które będą mi służyć na wszystkie imprezy zimowe, ale takie, wiecie co, w zamkniętym pomieszczeniu, no bo są to buty z odkrytymi palcami. Także co, mierzymy. Dziewczyny, z tymi butami wiąże się y, interesująca historia. A mianowicie kontaktowałam się z osobą z marketingu marki Kazar i pani wysłała mi listę produktów, które chciałaby, żebym pokazała w filmie. I ja odpisałam, że te buty są bardzo piękne, że niesamowicie mi się podobają, ale ponieważ mają obcas wysokości jedenaście i pół centymetra, nie wierzę, abym chodziła w tego typu wysokich obcasach. Dziewczyny, przepraszam, przepraszam markę Kazar, że coś takiego napisałam. Ja nie sądziłam, że buty z obcasem ponad jedenaście centymetrów mogą być wygodne. I teraz gwarantuję Wam, że jak spróbujecie, możecie odsubskrybować mój kanał, bo ja nie kłamię, ja mówię Wam prawdę, te buty są mega wygodne, są piękne. Zobaczcie, jak się prezentują do jedwabnej sukienki. Ja teraz jestem boso i sekundkę później Czyż to nie jest cudo? Zobaczcie, piękne. Zobaczcie, jak one zmieniają w ogóle sylwetkę, jak one zmieniają wszystko. Jak one się ślicznie prezentują. Użyję również torebki. Torebka bardzo elegancka, do bardzo eleganckiej sukienki. Słuchajcie, ta sukienka jest śliczna, jestem w niej zakochana. A te buty, y, uważam, że y, gdziekolwiek bym w niej nie poszła, zrobią takie, taką robotę, takie wejście będzie, że każdy zwróci uwagę na y, ten but. Jak ja się czuję w tej stylizacji? Czuję się turbo sexy. Słuchajcie, i też nie czuję się zbyt sexy, ponieważ nie ma aż takiego dużego dekoltu, jaki będzie w kolejnej <laughs> sukience, yy, którą tak yy, dosyć, yy, jest dosyć odważna. Bardzo mi się podobają te buty. Bardzo mi się podobają i zobaczcie, są tak wygodne, ja mogę w nich swobodnie chodzić. Co więcej, one są mięciutkie. To jest wysoki obcas, <laughs> ale to jest wygodny obcas. Spokojnie mogłabym pójść w tych butach na wesele. Oczywiście na zmianę zawsze sobie biorę baleriny, bo to jednak, wiecie, można potańczyć dwie godziny w takich wysokich szpilkach, ale no już dłużej może byśmy chciały coś takiego bardziej płaskiego na wejście, fajnie. Buty są niemniej jednak bardzo, bardzo wygodne. Mam też drugą parę, ponieważ nie mogłam się oprzeć, żeby nie pokazać Wam drugiej pary w kolorze złotym. Dziewczyny, spójrzcie tylko na to cudo! Spójrzcie tylko na to cudo. Sylwestrowa piękność w pięknym... Co to za złoty jest? Różowe? To wydaje mi się, że to jest takie różowe złoto. Jestem absolutnie zakochana, ale żeby nie przynudzać, pokażę Wam się w zupełnie innej sukience. Uwaga, tej mega, mega, mega odważnej. Słuchajcie, to są e, te same buty, tylko w kolorze złotym. Zobaczcie, jaką one robią stylówę. Dobrze, oczywiście sukienka jest sexy, ale buty też są sexy. I czasem się zastanawiam, czy w moim wieku to jeszcze wypada e, ubierać się e, w tym stylu. Słuchajcie, kurczę, kto mi zabroni? <laughs> Ja lubię, no kiedy jak nie teraz, tak? Albo teraz, albo nigdy. Bardzo mi się podoba, dajcie znać, które z tych butów podobają Wam się najbardziej i które z nich robią najlepszą stylówę. Ja bym tę sukienkę, nie, nie założyłam jej na imprezę y, świąteczną, firmową, zdecydowanie nie za duży dekolt. Jednak w pracy trzeba wyglądać profesjonalnie, ale założyłam to na imprezę z przyjaciółmi albo na wesele. Jeżeli e, ktoś z Was chodzi na wesele w czarnych sukienkach, staram się nie, ale już tak może przebrać się po północy to można. Na pewno na Sylwestra i na wszystkie takie świąteczne imprezy w gronie przyjaciół. Dajcie znać, czy te buty Wam się podobają. Ja Wam gwarantuję, że one są bardzo wygodne i bardzo piękne. Bardzo mi się podoba ta kolekcja. Nie mam wszystkiego z tej kolekcji. Zerknijcie na kolekcję Celebration. Bardzo, bardzo polecam Wam tę kolekcję, ponieważ one wzbudzają zachwyt. Przede wszystkim mój, wzbudzają zachwyt moich koleżanek. Myślę, że będą Wam się bardzo podobać, a przede wszystkim są wygodne.
No, nie ukrywajmy, noga najlepiej wygląda w butach, na obcasie. Te dodatkowe centymetry to jest coś, co jest, słuchajcie, każdej dziewczynie przydadzą się dodatkowe centymetry. Noga wygląda lepiej, inaczej zupełnie się prezentuje stylizacja. Piękne buty dopełniają stylizacji. I tymi słowami chciałam się dzisiaj z Wami pożegnać. Do zobaczenia w kolejnym vlogu i komentujcie, która z tych kreacji Wam się najbardziej podoba i którą założyłybyście na jaką okoliczność. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!